Ale ty mi się kojarzyłeś z tym głosem. Taki głos, że szok.
Dobra, gdzie lecimy?
No, na zalew zdobyczy.
Jaki zalew zdobyczy? A ty zalew zdobyczy? To stoi.
Zastoi, sorry.
To też od tamtego sezonu jeszcze.
Kurde. Ajajaj. Ja jeszcze pamiętam starego kwiatka. Kurde. A wtedy to dopiero był cringe.
To było coś. Totalnie.
No, totalnie.
Nie lecę na główne, lecę tutaj na ten punkt.
Ja tutaj lecę. A mnie zabiją. A Miłkowi się zmieni głos, czy nie?
Nie, nie.
A ty mutację.
A fajnie, fajnie.
Dobra. Dawaj, wyzywaj! Jak do starych dobrych czasów. Świecie ma.
Ja nie miłość, żeby płakać po każdym, jak mnie zabiją, nie?
No, ej, Miłek to zawsze cheater, cheater!
No.
Czekaj. O.
Co to odwalasz? Czemu podziurawiłeś ten krzak?
Kurde, sorry, moja wina. A piąty dzień się uczę grać na...
To była moja...
Zgłoś ready.
No.
Na padzie od Xboxa. Piąty dzień.
Ja dzisiaj w ogóle pierwszy raz gram w Fortnite'a. Dopiero go odpaliłem.
No i... Ale kwiatek, kurde, zmienił głos totalnie. Ej, a udawaj swój stary głos.
Podoroślałem. Co?
Udawaj swój stary głos.
Nie potrafię. Mogę udawać debila. Jedynie.
A, ale pamiętam, jak ty wyzywałeś wcześniej. O matko, ty miałeś taki cringe'owaty głos. Sok.
Cringe. Total perfect, baby.
XD. No. Ale to był stary, dobry kwiatek. Niestety. Odszedł od nas to dziecko wyzywające.
No niestety, nie?
Siema, Kuba.
Niestety odszedłem od was.
Gasnące gaje, dawaj.
Okej.
Ale ty taką mutację głosu przeszedłeś. Nie spodziewałbym się aż takiej dużej.
<laughs> I tak to jeszcze...
A ja nadal... No ja nadal mam taki sam głos. Nadal mam, co nie?
No, nadal taki sam masz.
A mi... Michałek siema, siema.
Ale nie to...
Dostał pensję.
Ale ja pewnie będzie tak samo jak ten. Kiedy ty masz w ogóle? W którym ty miesiącu?
A niedawno miałam urodziny.
A, listopad, co nie? Czy grudzień?
A skąd ty wiesz? Skąd ty wiesz?
Nie wiem, strzelam. Powiedziałeś, że niedawno to grudzień, albo
No niedawno, a myślałam, że powiesz niedawno, czyli może 2 miesiące temu, a tu idę. O dobra, tu masz pompę.
O, ten tu. Ale w sumie mam. Ale ja mam 131 pingu, ja pierdzielę, a chciałem live'a też odpalić.
Też chciałeś live odpalić?
No a ja mam 131 pingu i mi się nie opłaca, bo będę miał jeszcze większy.
Ja na pół godzinki tylko. Ja na pół godzinki tylko, wiesz. Możemy jakąś współpracę zrobić. Co ty na to? Ja mam więcej tych widzów.
Ale ja i tak na Twitchu streamuję.
A ty na Twitchu, dobra. Gdzie ty? Człowieku, pal gumę z tym granatnikiem. A poprawiłeś się aimowo i wszystko.
No a jak? Ja
Gościa, ja myślałem, że...
tak cisnę.
No, ja myślałem, że ty już w ogóle nie grasz w Forta.
A nie, jak ja gram 4 godziny na dobę.
Serio? Mam typa. Kurde, mój aim jest tak jak kiedyś.
Nie ma kewa?
Dobra, nice. Dobra, ja go edytuję na łeb. Dostał, dostał. Na raz kilofa. Raz kilofa, dobra. Ja się w ogóle nie zmienię skillowo.
No.
Ej, a nadal trzymasz dobry kontakt z Miłkiem?
No a jak? My bez friends jesteśmy.
Oglądacie na Twitchu?
Nie. On nie ogląda.
Czemu? Ale musimy kiedyś...
Mamy tu jego tego ziomka.
No okej, dobra, to ja też idę. Ale my musimy kiedyś zebrać starą, dobrą ekipę.
Masz aptekę.
A bo ty miałeś aptekę.
No miałem. Trzymałem dla mojego najlepszego kolegi kwiatuszka. Ej, tutaj łuba. Po sobie dostała 2 razy 75. Ale ty ciśniesz naprawdę. Ej, ale widać to po twoim levelu. Ej, a podoba ci się ten awatar i banner?
No spoko jest. Jezu, 217 pingu, posrało was typy.
Ale naprawdę masz szczęście, bo ja już biorę za to po 20 PSC. A grafik do mnie pisze, żebym wyłączył live'a. Bo on chce 20 PSC. <laughs> Ja ogólnie nie używam grafika, bo teraz robię sam miniaturki. Znaczy uczę się.
Mhm.
Siema Michałek. To mój moderator jakby coś.
Nie ma.
Spoko, spoko. Ja mam
Poznaj mojego najlepszego kumpla. Kwiatuszka.
najlepszego prokumpla.
Prokumpla, no.
Ej, WPME Kwiatek, jak ty się nazywasz na YouTubie?
Co?
Jak się nazywasz na YouTubie?
Tak jak w niku, tylko że bez WP nick.
Okej.
I tam są dwa kanały jak coś, nie?
XD.
Sam.
Ej, ale Michałek...
No, no. Ja sobie ogarnę.
Co? Ten, który ma więcej subów, tam tam mogą zobaczyć.
Witam Szati.
Nic nie ma.
Witam Szati. Ej, ale skąd ty znasz kwiatka, Michałek?
Co?
Skąd ty znasz kwiatka?
No.
Co?
Nieważne skąd, nieważne. Nasza tajemnica, co nie?
A? Co?
No. Ej, ale tu nie ma żadnego.
Ale razem.
No wiem,
Kurde, muszę się...
Ale
czekaj.
Na PW mi napiszesz, ja muszę się dowiedzieć, halo. Jesteś moim moderatorem, człowiekiem.
to co mam?
Oddaj. Oddaj. <laughs> Osiema. Double...
Masz.
Nie, to naprawdę.
Ej, chcesz dużą potę masz.
A, masz.
Ja nie chcę i tak snajpy i tak. Oddaj mi jedną dużą i nie bierz mi skara. Mogę zagrać... Okej. No, oddaj.
Mam lagi, dlatego tak.
Nie, dobra, nie bierz mi tego skara.
Nie no, to spoko.
Gościu. Ale kwiatek, ty taką mutację przeszłeś.
A jutro będę odbierał tego skina tego.
No ja też.
Ja dopiero pojutrze.
Ej, Kwiatuszek, robisz jutro live'a?
Ja?
No.
Zobaczę.
Dawaj może jakiś razem live'ik.
Może w Sylwestra zrobię taki całą nockę, nie? Do szóstego.
Ja na YouTubie, a ty na Twitchu. Dawaj. Ej, ale mój moderator Kamol ci potwierdzi, że ja jestem dobry z śnieżkownika. Wiesz, ile ja typów położyłem śnieżkownika? Dzisiaj takie winy.
Ile? Czekaj.
No. Ej, double śnieżkownik to jest coś złego.
Kwiatek, a ty jesteś dobry?
Tak średnio bym powiedział, tak średnio.
XD. Ej, kwiatek.
Bo po poziomie widzę, że jesteś w miarę dobry.
No bo on dużo gra teraz. Tutaj masz dużą i mam potkę. Okej. Ja mam 4 płaszczaki. Ej, stakuj duże poty. Tu jest kolejna duża pota. Bo ja mam 4 płaszczaki.
Dwa granatniki.
No a co, będę spamił, nie wolno.
No nie.
No czemu?
Na minimum.
No to.
Typa masz, typa masz, typa masz, typa masz.
No widzę właśnie. To pomóż.
Nawet razy 2. Nawet razy 3. Choinka minus 29.
Dobra, gdzie są w ogóle? Idę!
Jak nie wiesz, która choinka, to wal do wszystkich.
Idę, kwiatek.
Ła.
Gdzie ty masz tego typa?
U góry u mnie jest. Tutaj.
O nie, zedytowałem się najgorzej. I ty mi wyślij za pro. O nie! Spadłem. Najgorzej, nie. Jednak nie. Niestety. Kurde. Sorry. Kurde, to moja.
Czekaj, ja idę do lobby, ja za chwilę wracam.
Czekaj. Dasz mi za fiwełę? Co to w ogóle fiwełę? Wysłałem ci zaproszenie do Fortnite. Ej, jak ci poznaliście z Michała, jak poznałeś Kwiatka?
Teraz.
A skąd go znasz? Jaki masz kanał, jaki masz kanał?
No poznałem go teraz.
Halo, bądź aktywny na czacie, Michałek.
Po co?
No bo jesteś moderatorem.
Ale gram sobą, będę miał lagi.
Ja zawsze daję giveawaya. Ale ten Wurmat jej ma fodolców, Ogar Kamson. Wiem, że ogar, ale... Ej, a mogę ci za miesiąc tak gdzieś wysłać jakąś emotkę? Bo teraz nie mam fodolców za miesiąc. Ja będę to miał zapisane. I ty mi po prostu przypominaj. Za miesiąc ci wyślę, bo teraz nie mam fodolców.
O, mi będziesz mógł wysłać.
A będzie taki odcinek, wysyłanie widzom podarunków. Elo, Mur Pompa. Zostaw łapeczkę w górę.
Kurde. Tam. Dawajcie składy. Ok, za ile? Za 200, no bo... Ej, Kwiatek. Ej, ty nadal grasz w Resia?
Ja?
No.
Ja sam też coś tam zagram.
Ja w ogóle nie gram. No to, a mogę ci dać 100 tego wydajnych?
Ja chcę. Ja mu kupiłem motkę, a mi daj 100 wydajnych.
Dobra, ty, ej.
Moje pytanie nie jest, czy to jest stacja benzynowa, tylko kiedy to była stacja benzynowa.
Za niedługo będą na live'ach Kamsonki. Także myślę, że warto czekać. Jeszcze tak z 15 minut live'a, bo teraz nie mogę.
Chciałbym tutaj zaznaczyć, że
Ej.
pamiętamy o metce przy masce.
Ej, Kwiatek.
No.
Daję ci ten 400 wydajnych, grabara 130 fuferki na energię, a ty mi wysyłasz podarunek za 200, okej?
Dobra.
Okej?
Okej.
A mogę ci tylko... Dobra, dam ci 500... Ej! A chcesz 500 słońca za skina za 800? 500 słońca.
Nie mam 800 fałdolców.
A kiedy indziej mi dasz? Za 500 słońca, wiesz jaka to promocja?
Ja zbieram teraz ten. Nie chcę zbyt wydawać, ale też to kupię. Tą emotkę. To zbieram fałdolców, by kupić ten czarownika, nie?
No. Ej, nie no, ja ci daję 500 słońca, graba za 130, 500 wydajnych, za skina za 800, okej?
Ale to nie dzisiaj.
Wiem, że nie dzisiaj, ale żebyś się wyrobił w 2 miesiące, okej? Mam typa, nie mam broni.
No Kwiatek!
Gdzieś u mnie są miecze świetlne na domku.
No, to idę.
Już wiem gdzie.
Przecież my jesteśmy we trójkę na tym domu, Kwiatek.
Wiem. Ale mam miecze.
Ej, ja mam typów. Mam typa, nawet trzech.
Ja mam miecze świetlne.
Podaj Kwiatek.
Gdzie są?
Za mną. Tam w kuchni.
Tam w kuchni.
Jestem czerwony.
Ja mam zielony. Kwiatek, to jesteśmy dogadani, tak?
Ej, Kamson, podjeżdżamy, podjeżdżamy tutaj.
Dobra, dobra. Kwiatek.
No. Tak.
Potrzebujesz grafika?
Typa macie za plecami.
O nie, ja mam lagi. Mega, mega lagi mam.
Leży.
A ja mam mega lagi. Ja mam mega lagi, nie wiem, co się dzieje. Dobra, już nie mam.
Podnieście tego typa. Zaraz będziemy...
Randoma się nigdy nie podnosi.
Czemu? A jak random jest dobry?
Ej, zabudujcie ścianę. Ej, zabudujcie mi ścianę.
Głupia zamieć. Gdzie? U mnie są na domku!
Ile tu lutu?
Ej, pomocy, u mnie są na domku!
Tutaj widzę jednego.
Jezu, mam 15 HP, pomocy!
Ej. Ja coś tutaj mam typa.
O, no bo ja już mam 15 HP, nie. O nie, przeładowuję RPG!
Już.
Podniesie mnie ktoś?
Sekunda. Dostał, dostał, dostał.
Aha!
Bez kewa, bez kewa leży. Mój lód, mój lód.
Random, podnieś mnie! Ej, weźcie mnie ten, podnieście.
Przyjdzie.
O, dobra.
Dobra, nice. Brawo. Ja mam RPG, bo zabiłem tamtego typa.
Ja polecam wam mieczy świetlnych nie brać i tylko mini no.
Ja też nie biorę. Ja zawsze nie biorę mieczy świetlnych.
Ej, jak jest większość osób na live, to dawać jeszcze jedną osobę, to areny zagramy.
Ja tylko pół godzinki będę grał, Max.
Ale grał czy live'a robił?
Grał i live'a robię.
Aha. A to szkoda.
Kwiatuszek.
No.
To jutro się zgadamy, będziemy live'a robić, razem grać.
Jak nie będę miał jak będę miał dużo pingu, to oczywiście. Znaczy mało pingu.
Będziemy się razem promować XD.
Ja mam chyba 15 obserwujących.
No a ile cię przeważnie osób ogląda?
Dwie.
Bo mnie tak z cztery osoby, tylko YouTube teraz odcina zasięgi grom. Ej, ty...
U mnie minus 40.
Aj, dobra, ja idę. Gdzie macie tu typa? Kwiatek już poszedł tam. Co za typ?
Minus 20 jest na biało.
Dobra.
Choinka.
Już idziemy.
Ty chyba jakiś aimhacków używasz.
Leży jakiś śmieć. Jakiś śmieć mi go dobił.
Ej, Kamson, daj do snajpy.
Masz. Ej, tam jest PD. Widzę typa. Dostał.
Typ na daleko minus 22.
No, to ode mnie też dostał.
Pole.
Dostał! Ej, kto mi go dobił?
Nie wiem, tam jakieś typy też są. Tam też typa zawalili.
Kurde.
Au. Dobra, ja odkładam ten miecz, biorę po... A nie, dobra, to biorę.
No, ja też za miecz wziąłem, ale mam ogromne lagi. Ej, idą, idą tam.
Też mam strasznie.
Mają snajpę chyba.
Idę, idę do nas.
Snajpę mają chyba.
Minus 85. Dwóch jest tam.
Głupia mamie.
Kurde.
Ała, leżę.
Dawaj taki blaster.
Ale dostałem, oni mają jakiegoś aimhacka. Kwiatek, sorry.
Schody, schody.
Ja tutaj mam go.
Ja tak mam jednego bandaża.
Dobra tam.
Tak?
Kurde, dwóch mnie podjeżdża. Ej, pomóżcie!
A, nie, nie drugi.
Ej, dwóch mnie nawala.
O nie!
A to ty, Michałek.
To ja!
Dobra, to ty, Michałek. Kurde, sorry.
Nie. No nie!
Ej, dobra.
Jeżeli jakby to pójdziemy tam, jakby to chodźmy.
Ej, dobra, to...
Wygląda, jakbyś ciągnęła dziecko na stacji, kiedy chciała spróbować na komputerze.
Ej, to ja już kończę, kwiatek. Okej.
Ale czemu kwiatek wyszedł?